Cześć widzowie, z tej strony mister MrShinRonn. Witam was na kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy Dziki Gon edycja rozszerzona. Proszę was o zostawienie kciuka do góry, o subskrypcję i o to, abyście nacisnęli w dzwoneczek, by mieć powiadomienie o każdym nowym filmie. Zapraszam was na TikToka, Twittera i Facebooka, bo tam również prowadzę content z Wiedźmina. Zapraszam was na Instant Gaming. Jeżeli zakupicie z mojego linku z opisu na Instant Gaming jakąkolwiek grę, w ten sposób wspieracie mnie i wspieracie ten kanał. A jeżeli chcecie wesprzeć mnie na YouTube, to pod filmem macie zakładkę Wesprzyj. Możecie liczyć tam na różne naklejki i emotikony podczas premiery filmu albo transmisji na żywo. Zachęcam was do zapoznania się z tym. O!
I co, wybierzesz coś gotowego?
Dobra, mamy Zagrajmy w Gwinta.
Bywaj.
Więc zapisujemy.
I co, wybierzesz?
Zagrajmy w Gwinta.
Co powiesz na małą partyjkę Gwinta?
Hmm, dobra, jedziemy. Kurde, chyba nie zapomniałem, jak się gra od poprzedniego, poprzedni-, od poprzedniego odcinka. Medyczka Burej Chorągwi, Shani, Sheldon. No nie, balistę nie chcę. Tylko niech się pojawi ten, który tę balistę wzywa. Oj, klapa. To może być nie do... Już czasami się wie, że jak się nie pojawią niektóre karty, to już się wie, że może się prze-, że można przegrać, nie? Dobra, dajemy te słabe uszy na razie. A co daje ten znak? Zwiększa siłę wszystkich jednostek w rzędzie. Mhm. Książę Mropuch. Dobra, Sheila przyzywa... Przyzywa czarodziejki. To może dajmy... Trebusz. Kurde, Geralt z Rivii. Dobra, to już wiem, że on się podda teraz.
Dawaj. Jedyne rozwiązanie, bo on by teraz już poddał walkę i nie grałby dalej. Geralt jest wezwany, czyli już go nie wezwie. Dobra. O, i koleżanki przyzwie. O. Dobra, jeszcze możemy jakoś wyjść później z tego zwycięsko. Aha, i Yennefer ci została, tak? Dobra, no to muszę dać Shani i... I obojętnie chyba co. No, no nawet nieźle. Czyste niebo, okej. W podstawce to by oznaczało, że ma słabe karty. I dlatego tak robi. Ja też tam. <laughs> Gramy na czas. O kurde, pożoga. Nie wiem, czemu tak się dzieje, że on niszczy swoje karty. Azar Javed. Zniszcz najsilniejszą jednostkę na planszy. To co, tylko najlepsza była jednostka jego i, z... i dlatego zniszczył swoją kartę? Napiszcie mi to w komentarzu, czy, czy dobrze to rozkminiam. Dobra, lecimy. Leszy. Wilki wezwie. Okej. Okej. No to raczej już pokonaliśmy go. Bo teraz wezwiemy sobie... Nie, no wezwiemy sobie... Um, Keirę na przykład. Dobra, mamy go. Co dostaliśmy?
Nałapiemy ślimaków.
Kupujcie!
Dobra, mamy. Chyba nie grałem z nimi wcześniej. Kurde, nie, nie mam... Jest...
Kupujcie ga...
Bo nie mam na ten.
A nie chciałbyś odsapnąć od handlu i zagrać ze mną w karty?
Nie przypominam sobie. Dobra, mistrz oblężeń z Kaedwen. Okej. Ani. Nie. Kurde, trzaskający mróz dwa razy. Dobra, penisa damy. O. trzynaście. Cyrilla. Kurde, ale mam do dupy karty, nie? Ja dam tą, to... Okej. Nie wiem, czy jedną będzie musiał dać. Aha. I wystarczyła jedna. Manekin. O, do przegrania to będzie. <laughs> Dobra, dajmy to, bo musi być... Musi być jakieś, jakieś punkty. Ale szajs. Nie no dobra. No muszę poddać. I wczytać. Mhm. Musi się gra rozkręcić.
Kupuj!
Dobra.
A nie
Jedziemy. Najgorsze, jak te szpiegowskie karty tak dobiorą się, to jest najgorzej. Dobra, mamy trzaskający mróz. Kurwa, i tak balista doszło. A daj ją. <laughs> Dobra, no to dajmy trzaskający mróz. Okej. Rębacze. Czemu ja przegrałem? Był remis. Chodziło mi o to, że on, z, on przegra i ja. Znaczy, że no, że remis. Dobra, nieważne. Walczy. Co ja mogę stąd jeszcze... W... Mm. Tak, czy że wygram, to chyba dojdzie mi jedna karta, nie? No to nie ma znaczenia. O, to nawet dwie będę miał fajne. Kogo sobie weźmiemy? Dawaj, Keira. Dobra, udało się.
Łapiemy ślimaka.
Zsiadłe mleko!
Dobra.
Bywa.
Siadłe mleko mnie nie interesuje.
Zsiadłem...
Zagrajmy.
Nie wiem, czy coś od ciebie kupię, czy nie, ale na pewno zagrałbym z tobą w Gwinta.
Rozpocznij. Zoltan. Rębacze. Lambert. Dobra, nawet fajna doszła. Czyli co? Fajna jest ta, tylko że ta jeszcze taka jedna by się przydała, oblężnicza, która przyzywa te balisty. A potem ta transformacja i wtedy jest fajnie. Dobra, jedziemy. Utopiec, a co ty, co on wzywa? Inne utopce. No tutaj jakiegoś mocniejszego przyzywa. A, wodnica. Hm. Co to w ogóle jest? Duch zaklęty w drzewo. Wkrótce ożyje. Odżyje. Gdzieś poza naszym zasięgiem. A krew znów popłynie. Przetasuj karty obu graczy z cmentarza z powrotem do talii. Co? Ale że co, że wszystkie przywraca, czy? Nie wiem. Dobra. Uj ruch. O kurna. Nie dziwię się, bo mam... Ja by się przydał manekin. Nie dziwię się, że dał trzaskający mróz, jeżeli dobre ma karty w tym... w dystansie. No nie, tu nie ma co grać na czas. Oddajmy tą rundę.
Jeden. Trzaskający mróz trzeba było dać. Dobra, ale kurde, chcę walczyć, także... No tak nie wygrasz ze mną. No i przegrałeś, no. I nie masz kart, gościu. O, jeszcze fajne doszły. To też chyba nic nie zwiększy, choćby nawet. Nie, dwa razy nie da rady. No i dobra. Spasujemy. No, popełnił błąd. Co dostaliśmy? Syrena. Okej. Okay. Ja z tobą nie mogę zagrać?
Gorzałki chcesz kupić, chudego?
No właśnie.
Pokaż mi swoje towary.
Co my tu mamy? Religia a życie. Nie wiem, co to jest. Cesarstwo Nilfgaardu, Cesarstwo Nilfgaardu. Łańcuch. Dobra.
Bywaj.
Gorzałki.
Zagrajmy.
Chciałbym zagrać z tobą w karty, konkretnie w Gwinta.
<laughs> Jak się ucieszy. Dobra. Trzaskający Mrius. Jedziemy. Mistrz oblężeń. Dobra, to się przyda. Fajnie, fajnie. To i to już od razu. O, przyzywa kogoś. Tych samych. Kto to jest? Pachołek porąbańców. Przyzywa pachołka porąbańców i skurwiela juniora.
Mhm. Źle zaczął, wystarczyło tego przywołać i on by przywołał baskurwiela. Mm. Dobra, pojedźmy go tymi krasnoludami. Tylko... Pff, kurde, mogłem dać trzaskający mróz. A tutaj te czarodziejki dać. Dobra, próbujemy. Pożoga. O, nie będzie. Potrząs portkami. A to kto to jest? Dudu. Dobra. Deadmold. Teraz to można się wywa- z tych wszystkich kart, które są nam niepotrzebne, nie? Bo to ta partia, ta runda nas nie obchodzi, tylko żeby ją wytrwać. Aczkolwiek, aczkolwiek możemy wygrać. No. Aha, jeszcze raz zagram gęstą mgłę, no już widać, że pożoga, no. No i koniec. Dobra. Co będzie, jakbym dał trzaskający mróz? Gdy on wyjdzie na prowadzenie tam w tym. Czy nie? Zaraz zobaczymy. No. Ale on wtedy kartę dostanie. Kurde, nie wiem czy... Dobra, spasuję to. Dostaję ka- dostanie kartę. Aha. Dobra. I tak mnie nie pokona. Wolałem nie ryzykować w tamtej rundzie.
Szilard. Ale to nie do mnie nic. Dostaliśmy wcześniej syrenę. No, szpiega. Wojna to tylko krew i wrzaski. Bieg historii wytycza dyplomacja. Mhm. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka do góry, subskrypcję i oczywiście naciśnij w dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. Zapraszam Was na TikToka, Twittera i Facebooka, bo tam również prowadzę content z Wiedźmina. Zapraszam Was na Instant Gaming, jeżeli zakupicie jakąkolwiek grę, z mojego linku oczywiście, na Instant Gaming wspieracie w ten sposób mnie i wspieracie ten kanał, a jeżeli chcecie wesprzeć mnie na YouTube, to pod filmem macie zakładkę Wesprzyj. Możecie liczyć tam na różne naklejki, emotikony podczas transmisji na żywo, czy premiery danego filmu. Macie tam też różne bonusy. Zachęcam Wam się z tym zapoznać. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Widzimy się na kolejnym odcinku lub na innym materiale. Do zobaczenia, miłego dnia Wam życzę. Cześć!
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.